Jest bardzo sprawnie, konie zajmują miejsca w startboxie. Czekamy jeszcze na dwa konie, Neronę i Tsamę. Nerona podchodzi bez najmniejszych problemów i Tsama również jest. I konie wystartowały, równy, ładny start tam na czele Tsama, tuż obok Star Mangal. Jest tam też Słowacja i Nerona. Mamy upadek z konia numer dwa Meadow Dew. Sama, Sama na prowadzeniu. Za nią Słowacja, która przesunęła się na drugą pozycję, następnie Star Mangal i Hiszpan. Sama, Sama na prowadzeniu. Słowacja obok siebie bardzo blisko. Jest tam Hiszpan i Star Mangal, a tuż obok Nerona. Sama na prowadzeniu, Stardol zamyka stawkę. Konie w połowie zakrętu. Sama, Sama na prowadzeniu, ale, ale Słowacja i Star Mangal nie tracą tempa. W każdej chwili mogą włączyć się do walki. Sama wyprowadza stawkę na prostą finiszową. pięćset metrów do celownika. Sama, ale pozostałe konie bardzo blisko. Jest tam Słowacja. Po zewnętrznej wychodzi Star Mangal. Bardzo blisko Hiszpan i Nerona. Star Mangal ze Słowacją. Konie bardzo blisko siebie. trzysta metrów do celownika. Star Mangal, Słowacja, Star Mangal, Słowacja, Nerona, Hiszpan. Ostatnie sto metrów zapowiada się pasjonująco. Bardzo blisko siebie konie. Star Mangal, Star Mangal, Star Mangal, Star Mangal, Słowacja, Nerona, Hiszpan, Riksza, Stardol, Strażnik, Czanko, Sama, zamyka stawkę Turkmen.